Ale nie bawi cię to, że Kościół, który jest uwikłany w afery mafijne, finansowe, korupcyjne, pedofilskie, seksualne, mówi, nowy papież sam sobie robi kanapki. Dojeżdża autobusem. Teraz już nie będzie papa mobile, tylko papa mobilet. <laughs> Rozumiesz, no to są, nie uważasz, że to są kpiny, że oni sami trochę kreują kabaret?
Ale jakby to, i, i to wszystko, co jest złe, należy na maksa wyśmiać i w ogóle się nie przejmować jakimikolwiek głosami, bo to, co właśnie powiedziałem w swoim monologu, to nie to, że ktoś puścił bąka, bo to jest absolutne spłycenie, tylko to, że to jest człowiek. I, i to, co ten człowiek robi, należy oceniać. Robi coś fajnego, ma fajny pomysł, fajną jakąś ideę, super. To absolutnie to popierajmy i jakby idźmy z tym, idźmy według tego, bo to jest fajne. A jeżeli robi coś nie tak, albo nie wiem, czy pozwala, albo ktoś inny w jego otoczeniu robi coś nie tak, to absolutnie wyśmiewajmy to.
Mhm.
Wyśmiewajmy, mówmy o tym, napiętnujmy, żeby tego więcej nie robił. Nie robił on, ktoś inny i tak dalej.